Byłaś na wykładzie?
Tak.
Tak?
Mhm.
Jak, jak ci się podobał?
No, podobało mi się bardzo. No, one są w ogóle takie bardzo, bardzo praktyczne, te wykłady i wydaje mi się, że taka, taka Pismo Święte, które jest, jest przełożone na taką, na taką praktykę, to jest bardzo docierające.
Widziałem, jak siedzisz z przodu na wykładach pastora Lee Vendena. Jakie są twoje wrażenia? Już od kilku dni ma wykłady.
Specjalnie siedzę z przodu, żeby wszyscy nie widzieli, jak ryczę, chociaż troszeczkę się denerwuję, kiedy kamera schodzi na, na nas tutaj, na słuchających. Są dla mnie niezwykle poruszające. Też podziwiam go za taką uczuciową otwartość, tak, że on też nie wstydzi się swoich łez.
Co, co najbardziej dotknęło cię w tych wykładach jak do tej pory?
Wydaje mi się, że takie postawienie, postawienie mnie samej jakby w środku tych wszystkich wydarzeń. To jest, to jest coś takiego, co, co faktycznie Lee powtarza i powtarza i ja, ja zaczęłam po prostu to robić. Ja po prostu stanęłam dzisiaj jakby w tym tłumie obok tej kobiety, która po prostu um, rzucała się po prostu, żeby, żeby uchwycić po prostu Jezusa i ja po prostu ją widziałam i mnie po prostu tak, no, tak przeszywało mnie po prostu, bo miałam wrażenie, że ona po prostu jest tuż obok.
Słyszałem, że jesteś liderem.
Nie. <laughs>
Ale prowadzisz warsztat dla liderów.
Prowadzę warsztat dla liderów i serdecznie wszystkich zapraszam na warsztat dla liderów.
No właśnie, i tak jak wczoraj już były pierwsze warsztaty, widzisz tu potencjał kogoś, kto będzie mógł w przyszłości, no właśnie, stanąć na twoim miejscu, takie szkolenia prowadzić?
Znaczy tutaj przyszła cała chmara różnego rodzaju liderów z różnych zborów. Nawet zrobiliśmy listę, mogę pokazać, gdzie ludzie uzupełniają swoją obecność.
Cześć Kuba, jak masz na imię?
Kuba.
E, powiedz Kuba, ja, skorzystałeś trochę z tych warsztatów? Były wczoraj pierwsze.
Właściwie myślę, że ten, cały czas to się rozkręca, ale tak skorzystałem. Można było zobaczyć takie podstawowe rzeczy, które rzeczywiście No się potem przydadzą, szczególnie jak pójdę do większego zboru.
Na razie jest bardzo fajnie, jest energia. Wczoraj robiliśmy sporo testów psychologicznych, więc ludzie mogli się dowiedzieć na swój temat sporo ciekawych rzeczy. A dzisiaj no, kontynuacja. Będziemy rozmawiali na temat pracy zespołowej, jutro kreatywność, a w ostatniego dnia w piątek na temat motywacji, czyli jak nie utracić tej energii, którą zdobyliśmy tutaj na kampie, tylko żeby za złocieńcem ta energia nadal była, jak już miniemy tą tabliczkę.